Przyjaźń. Kiedy przedmiotem rozważań czynimy przywiązanie albo miłość erotyczną, nie jest to dla odbiorcy zaskoczeniem. Nie można zliczyć, jak często, niemal do przesady, podkreślano piękno i wagę tych dwóch uczuć. Nawet ci ludzie, którzy walczą z nimi i starają się je odbrązawiać, działają w świadomej reakcji wobec owej pochwalnej tradycji i w tym sensie sami pozostają pod jej wpływem. Jednak mało kto wśród współczesnych widzi w przyjaźni miłość o porównywalnej wartości, czy wręcz w ogóle odmianę miłości. Odkąd Alfred Tennyson napisał swój słynny poemat pamięci Artura Henry'ego Hallama, nie przypominam sobie żadnego wiersza ani żadnej powieści, które byłyby poświęcone przyjaźni. Tristan i Izolda, Antoniusz i Kleopatra, Romeo i Julia posiadają w literaturze współczesnej niezliczone odpowiedniki. Nie mamy jednak odpowiedników Dawida i Jonatana, Pyladesa i Orestesa, Rolanda i Oliwiera czy Amisa i Amilesa. W oczach starożytnych przyjaźń wydawała się najszczęśliwszą i najbardziej ludzką ze wszystkich odmian miłości, ukoronowaniem życia i szkołą cnót. Jednak świat współczesny ją ignoruje. Oczywiście jesteśmy gotowi przyznać, że człowiek oprócz żony i rodziny potrzebuje także przyjaźni, że musi też mieć znajomych. Jednak sam ton takiego dopowiedzenia wyraźnie pokazuje, że to, co współcześnie określamy przyjaźnią, ma niewiele wspólnego z filią, którą Arystoteles zaliczył do grona cnót, albo amicitią, o której Cyceron napisał osobną książkę. Współcześnie przyjaźń stała się marginalna. W bankiecie życia nie stanowi już głównego dania, a jedynie jest źródłem chwilowego oderwania. Zapchaj dziurą na wolne chwile. Jak mogło do tego dojść? Na początek nasuwa się odpowiedź najbardziej oczywista. Niewielu ludzi ceni przyjaźń, bo też niewielu zdołało jej doświadczyć. Fakt, że da się przeżyć całe życie, nie doświadczając przy tym przyjaźni, wynika z podstawowej różnicy pomiędzy przyjaźnią a innymi odmianami miłości.
Przyjaźń jest najmniej naturalną z miłości. Bynajmniej nie w sensie negatywnym. Przyjaźń jest najmniej instynktowna, organiczna, biologiczna, stadna czy niezbędna. Niewiele ma wspólnego z systemem nerwowym czy cielesnymi odruchami. Serce nie bije od niej szybciej. Z przyjaźni nie czerwienimy się ani nie bledniemy. Przyjaźń zachodzi pomiędzy jednostkami, kiedy dwie osoby zostają przyjaciółmi, w jakimś stopniu odsuwają się razem od stada. Gdyby nie miłość erotyczna, nikt nie zostałby poczęty. A gdyby nie przywiązanie, nikt nie zostałby wychowany. Jednak potrafimy żyć i rozmnażać się bez przyjaźni. Z biologicznego punktu widzenia nasz gatunek jej nie potrzebuje. Zdarza się, że stado ludzkie, czyli społeczność, wręcz nie lubi przyjaźni albo jej nie ufa. Zwłaszcza nasi przywódcy. Ta, by tak rzec, nienaturalność przyjaźni wyjaśnia w dużej mierze, dlaczego otaczano ją aż taką czcią w czasach starożytnych i średniowiecznych i dlaczego tak lekceważy się ją współcześnie. Przyjaźń, a więc piękny, spokojny i racjonalny świat związków zawieranych z wyboru, pozostaje wolna od tej materialnej więzi. Jak się wydaje, ona jedna ze wszystkich miłości potrafi ludzi podnosić na poziom bogów czy aniołów.